P P K, I K E, a może I K Z E? Który z tych emerytalnych instrumentów będzie najlepszy dla Ciebie? Witaj w kolejnej, trzeciej już odsłonie naszego emerytalnego cyklu. Ja nazywam się Paweł Olszowik i wspólnie postaramy się znaleźć najkorzystniejszy sposób na zabezpieczenie naszej przyszłości, czyli emerytury. Nieważne, czy masz osiemnaście, dwadzieścia osiem czy czterdzieści pięć lat, każdy moment jest dobry, aby zacząć o emeryturze myśleć. Nigdy nie jest za wcześnie, więc naprawdę warto się nad tym tematem zastanowić. Ostatnio mówiliśmy o trzech filarach, na których opiera się polski system emerytalny. Dziś chciałbym skupić się na tym trzecim, czy też po nadchodzących zmianach drugim filarze, czyli na dobrowolnych, niepaństwowych instrumentach finansowych pozwalających na gromadzenie i reinwestowanie oszczędności emerytalnych. Pokrótce chciałbym Ci dziś przedstawić kilka możliwości, które są obecnie dostępne na rynku. W kolejnych odcinkach weźmiemy je dokładnie pod lupę. Nasze dzisiejsze spotkanie potraktujmy jako swoisty wstęp do tematu. Opcji jest, jak wspomniałem, kilka. Dziś omówimy P P K, I K E i I K Z E. P P K. Pracownicze plany kapitałowe to dobrowolny, prywatny system długoterminowego oszczędzania emerytalnego. Wspólnymi siłami tworzą go pracownik, czyli ty, pracodawca oraz państwo. System pojawił się całkiem niedawno, bo powołany był ustawą z czwartego października dwa tysiące osiemnastego, która w życie weszła pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nadzór nad systemem sprawuje Komisja Nadzoru Finansowego. Z poprzedniego odcinka wiesz, że trzeci filar jest dobrowolny. P P K natomiast ma ustawowy nakaz powszechności, według którego każdy pracownik w wieku osiemnastu do pięćdziesięciu pięciu lat musi być automatycznie zapisany do P P K przez swojego pracodawcę. Jeśli komuś jednak to nie odpowiada, to w każdym momencie może złożyć wniosek o wypisanie się z pracowniczych planów kapitałowych. Tematowi P P K poświęcimy jeden z nadchodzących odcinków, ale warto w skrócie omówić sposób jego działania. Co miesiąc pracodawca na nasze konto P P K wpłacał będzie ze swoich pieniędzy półtorej procent wartości naszego wynagrodzenia. Oprócz tego z naszej pensji będzie obcinane również dwa procent, które także powędrują na ów konto. Do tego dochodzą dopłaty od państwa, na przykład powitalna w wysokości dwustu pięćdziesięciu złotych. Następnie środki te są inwestowane. Pieczę nad nimi sprawuje instytucja finansowa wybrana przez pracodawcę. Środki trafiają do nas po sześćdziesiątym roku życia. Inną formą dobrowolnego ubezpieczenia społecznego jest indywidualne konto emerytalne, czyli I K E. Pozwala ono uniknąć nam zapłacenia tak zwanego podatku Belki, czyli dziewiętnastoprocentowego podatku od dochodów kapitałowych. Jak już pewnie wiecie, jeśli założymy sobie lokatę, konto oszczędnościowe czy sprzedamy z zyskiem akcje na giełdzie, to od wypracowanego właśnie zysku będziemy musieli ów podatek zapłacić. I tak jak wspominałem, I K E pozwala nam na bezkarne gromadzenie zysków bez odprowadzenia dziewiętnastoprocentowej daniny. Jak to działa i gdzie jest haczyk? W dużym uproszczeniu I K E potraktować można jako swoiste opakowanie dla wybranego przez nas instrumentu finansowego. Może to być wspomniana lokata, konto oszczędnościowe czy rachunek maklerski, za pomocą którego będziemy kupowali i sprzedawali akcje.
Każdy, kto ukończył szesnasty rok życia, może sobie taki I K E otworzyć. I K E możecie otworzyć w wielu bankach. Każdy może posiadać tylko jeden taki rachunek. Istnieją dwa istotne haczyki, o których trzeba jednak pamiętać. Po pierwsze, istnieje odgórnie przez państwo narzucony limit środków, jakie każdego roku możemy na takie konto wpłacić. W dwa tysiące dwudziestym roku było to dokładnie piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Kwota ta jest wyliczana w ten sposób, aby nie przekraczała trzykrotności przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia miesięcznego w gospodarce narodowej na dany rok. Drugim haczykiem jest fakt, że aby faktycznie uchronić się przed dziewiętnastoprocentowym podatkiem Belki, nie możemy wypłacać środków zebranych na I K E przed ukończeniem sześćdziesiątego roku życia. Jeśli będziemy potrzebowali skorzystać z tych środków wcześniej, mamy taką możliwość, nic nam tego nie blokuje, ale jak widać nie byłoby to do końca opłacalne, bo wtedy taka wypłata obarczona jest właśnie dziewiętnastoprocentowym podatkiem. I K Z E. Indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego działa na zasadach bardzo podobnych do omawianego przed momentem I K E. Co więcej, nasze wpłaty na I K Z E możemy odliczyć od podatku dochodowego, deklarując je w corocznym rozliczeniu P I T. Tu oczywiście też są pewne ograniczenia. Według aktualnych limitów ulga podatkowa w dwa tysiące dwudziestym roku może wynieść maksymalnie tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści jeden groszy w przypadku pierwszego progu podatkowego, dwa tysiące siedem złotych siedemnaście groszy w przypadku drugiego progu podatkowego oraz tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt pięć groszy w przypadku podatku liniowego. I K Z E uniknąć możemy podatku Belki, ale tylko jeśli nie wypłacimy środków przed ukończeniem sześćdziesiątego piątego roku życia i przynajmniej pięciu latach od rozpoczęcia oszczędzania. Nie oznacza to jednak, że nie zapłacimy żadnego podatku. Nawet jeśli spełnimy powyższe warunki, będziemy musieli oddać dziesięć procent zryczałtowanego podatku dochodowego. Wydaje się to być kiepskim interesem, ale trzeba pamiętać, że co roku środki z I K Z E pozwalają nam obniżyć wysokość podatku. Tu również mamy do czynienia z limitem wpłat. Ten uzależniony jest od wysokości przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia w gospodarce na dany rok. W dwa tysiące dwudziestym roku wynosi ono pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt jeden groszy, wobec czego limit I K Z E to sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote i czterdzieści groszy. A może jeszcze inaczej? Oprócz wyżej wymienionych sposobów o emerytalne zaplecze możemy zadbać całkowicie na własną rękę. Sposobów jest bardzo dużo. Jedni odkładają gotówkę do szuflady, czego absolutnie oczywiście nie polecam. Inni inwestują w dzieła sztuki, spółki dywidendowe czy nieruchomości. W ramach naszego cyklu będziemy starali się przyjrzeć najpopularniejszym opcjom i mam nadzieję, uda nam się pomóc Wam w zbudowaniu skrojonego na Waszą miarę portfela emerytalnego. Jeśli już teraz w jakiś sposób zabezpieczacie swoją przyszłość, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, który sposób wykorzystujecie. Na emeryturze, mam nadzieję, wszyscy będziemy mieli troszeczkę więcej wolnego czasu, a jak go spożytkować? No, na przykład czytając prasę. W rękach mam drukowany egzemplarz magazynu Inwestor, sto trzydzieści stron ciekawych artykułów, porównań, wiedzy Coś, co myślę powinno zagościć na waszych półkach, jeżeli interesujecie się zabezpieczeniem swojej przyszłości finansowej. Kosztuje on dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt, jeżeli wybierzecie się po niego na przykład do Empiku, bo tam na półkach będzie on na was czekał, ale jeżeli chcecie oszczędzić, to mam dla was taką małą wskazówkę. Możecie wybrać się na stronę f x mag kropka p l łamane na sklep i oto tutaj możemy nabyć oczywiście każdy pojedynczy numer naszego magazynu, ale również, do czego bardziej zachęcam, można zdecydować się na prenumeratę, która już na samym początku jest tańsza i bardziej opłacalna niż pojedyncze numery, ale tak między nami mam dla Was jeszcze jeden trik, jak tę cenę obniżyć, bo tutaj mamy takie pole kod rabatowy i jeżeli tutaj wpiszemy emerytura, proszę bardzo, aktywujemy kod i ze stu złotych robi nam się niecałe złotych osiemdziesiąt. W ramach prenumeraty oczywiście otrzymacie magazyn drukowany pocztą do siebie, do swoich skrzynek, ale poza tym są również bonusy o całkiem sporej wartości, bo mamy na przykład nagrania z webinarów i na przykład e-book, czy bezpieczne przystanie istnieją. To jest też coś takiego, co biorą pod uwagę ludzie właśnie zabezpieczający swoją emeryturę, tak zwane bezpieczne przystanie. Jeżeli nie wiecie, czym są, zapraszam na f x mag kropka p l, tam sobie możecie poczytać. Oprócz magazynu można również te jesienne, długie wieczory spędzić na swojej edukacji finansowej, na przykład za pomocą naszej Akademii Inwestora. Bardzo ciekawe przedsięwzięcie, w ramach którego będziemy dla Was mieli w sumie pięćdziesiąt dwie lekcje. I to takie bardzo mocno nasączone wiedzą, obszerne materiały wideo, do tego artykuły i teksty. Tak wygląda to od środka, mamy spis lekcji, możemy sobie wejść na przykład lekcja szósta, rynek akcji, jeżeli interesujecie się inwestowaniem na rynku akcyjnym, powiedzmy na przykład spółki dywidendowe, które to według niektórych mogą zabezpieczyć Wam przyszłość emerytalną, to na ten temat możecie się dowiedzieć właśnie za pomocą prawie no, ponadgodzinnego materiału wideo. Oprócz tego obszerny tekst, a na samym jego końcu możemy sprawdzić swoją wiedzę, czyli przejść test. Warto dołączyć już teraz. Dlaczego? Dlatego, że cena z każdym kolejnym uczniem naszej Akademii będzie wzrastała. Kolejna osoba zapisana to kolejna złotówka dodawana do tej ceny, więc jeżeli nie jesteś jeszcze pewien, czy to jest coś dla Ciebie, napisz do nas na support f x mag kropka p l. My wtedy damy Ci taki dostęp tymczasowy, żebyś się zapoznał i wtedy utwierdził się w tej decyzji, że to jest fajna sprawa dla Ciebie. Bardzo serdecznie polecam. Polecam również zasubskrybowanie naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów, na które serdecznie z tego miejsca zapraszam. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia. Hej!